Czesław uwielbiał ciszę, ale nie taką spokojną, kojącą ciszę. Uwielbiał ciszę, która zapadała po tym, jak zepsuł komuś dzień. Mieszkał na trzecim piętrze bloku Cisz Harmonia od 20 lat, a jego główną misją życiową było dopilnowanie, aby nazwa budynku była czystą ironią. Czesław był mistrzem pasywnej i aktywnej agresji. Skrzypiące drzwi sąsiada? Anonimowy donos do administracji o hałasie ponad normę. Dzieci grające w piłkę na podwórku. Telefon na straż miejską. Ktoś postawił rower na klatce schodowej na 5 minut. Kartka z pogróżkami o zagracaniu drogi ewakuacyjnej przyklejona na siodełko. Jego największym wrogiem była jednak rodzina Nowaków z naprzeciwka. Młode małżeństwo z 10-letnim synem, Antkiem, którzy mieli czelność być szczęśliwi. Śmiali się, zapraszali gości, a ostatnio zorganizowali zbiórkę wśród lokatorów na odnowienie klatki schodowej. Wszyscy się zrzucili. Ściany pomalowano na jasny, ciepły kolor, a na półpiętrach zawisły ramki z obrazkami namalowanymi przez dzieci z bloku. Klatka schodowa, do tej pory szara i ponura, ożyła. Dla Czesława było to jak policzek. Ta nowa, radosna estetyka go obrażała. Postanowił działać. Tego wieczoru, gdy Nowakowie wracali z zakupów, zatrzymał ich na schodach. Nie myśleli państwo, że te bazgroły waszych dzieci to jest niszczenie mienia wspólnego? Syknął, wskazując na rysunek słońca namalowany przez Antka. To jest samowola budowlana. Ja już piszę pismo do spółdzielni. Pani Nowak tylko westchnęła. Panie Czesławie, wszyscy się zgodzili. To dla naszych dzieci. Czesław uśmiechnął się złośliwie. Zobaczymy, co na to regulamin. W jego małych, zimnych oczach tliła się obietnica nadchodzących problemów. Nie wiedział jeszcze, że jego największy problem miał dopiero nadejść i to z jego własnej ręki. Skarga Czesława do administracji została ku jego wściekłości odrzucona. Spółdzielnia odpisała, że inicjatywa była piękna, w pełni legalna i popierana przez większość mieszkańców. To przelało czarę goryczy. Ta oficjalna aprobata dla kiczowatego szczęścia była dla niego osobistą zniewagą. Czuł, jak krew uderza mu do skroni. Oni ośmielili się wybrać radość ponad jego starannie pielęgnowaną mizerię. Skoro nie mógł wygrać drogą oficjalną, postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i uderzyć tam, gdzie zaboli najbardziej. Jego plan był prosty, ale okrutny. Wiedział, że w dzisiejszych czasach największą tragedią dla rodziny jest odcięcie od świata, od internetu. Antek grał w gry online, Nowakowie oglądali wieczorami filmy na Netflixie, a pani Nowak pracowała czasem zdalnie. Odcięcie ich od sieci było idealną, nowoczesną torturą.
To nie było zwykłe zniszczenie, to było uderzenie w samo serce ich nowoczesnego, wygodnego życia. Fizyczne uszkodzenia można naprawić, ale cyfrowa izolacja to powolna, frustrująca trucizna, która idealnie pasowała do jego charakteru. Widział siebie nie jako wandala, ale jako chirurga, który precyzyjnym cięciem usuwa rakową tkankę fałszywej wspólnoty. Późnym wieczorem, gdy na klatce schodowej panowała już cisza, Czesław przygotował swój zestaw małego dywersanta, cążki do cięcia drutu, latarkę i telefon. Jego celem była skrzynka teletechniczna na korytarzu. Małe, metalowe drzwiczki, gdzie zbiegały się wszystkie kable internetowe i telewizyjne na ich piętrze. Chciał nie tylko odciąć Nowaków, chciał odciąć wszystkich. Niech cierpią razem. Niech się kłócą i szukają winnego. Myślą, że są wspólnotą? Mruczał do siebie, zakładając cienkie, skórzane rękawiczki. Zobaczymy, jaka będzie wspólnota, jak zabraknie im Wi-Fi. Będą się nawzajem oskarżać w 10 minut. Jego plan zakładał zrobienie zdjęcia przeciętych kabli, a następnie wysłanie go anonimowo do administracji z dopiskiem: to kara za waszą samowolę, to dopiero początek. Chciał zasiać strach i niepewność. Była 2:00 w nocy. Czesław, ubrany na czarno, niczym podrzędny szpieg z kreskówki, wyszedł na korytarz. Rozejrzał się. Cisza. Wyjął telefon, chcąc włączyć latarkę i tryb aparatu. Jego palce, grube i niezdarne, bardziej przyzwyczajone do pisania skarg niż do obsługi ekranu dotykowego, zamiast w ikonę aparatu trafiły w duży przycisk na ekranie aplikacji Facebooka, którą wcześniej przeglądał. Rozpocznij transmisję na żywo. Aplikacja była ustawiona na publiczną grupę mieszkańców Blok Harmonia Sąsiedzi, do której Czesław dołączył, by szpiegować i zbierać haki. Nie zauważył swojego błędu. Położył telefon na podłodze, opierając go o ścianę tak, by oświetlał skrzynkę. Kamera była idealnie skierowana na pole jego działania. W tym samym momencie kilkadziesiąt osób z bloku, które jeszcze nie spały, dostało na swoje telefony powiadomienie. Czesław z trzeciego piętra rozpoczął transmisję na żywo. Antek, syn Nowaków, który po kryjomu grał na konsoli, zobaczył powiadomienie jako pierwszy i z ciekawości kliknął. Zanim Czesław przeciął pierwszy kabel, chłopiec już nagrywał ekran, a jego ojciec, zawołany szeptem, stał za nim, patrząc z niedowierzaniem i zaciskając pięści. Zobaczyli ciemny korytarz i Czesława majstrującego przy skrzynce. Czesław, nieświadomy niczego, zaczął swój spektakl. Otworzył drzwiczki skrzynki i uśmiechnął się do obiektywu, myśląc, że mówi do samego siebie. Ha, a teraz zobaczymy, jacy będziecie szczęśliwi bez internetu. Wyszeptał z satysfakcją, a jego głos był doskonale słyszalny przez mikrofon telefonu.
To za te wasze uśmieszki na schodach i za ten śliczny nowy wycieraczek. Zrobię zdjęcie tego bałaganu i wyślę do administracji. Niech zobaczą, co narobili swoimi bazgrołami. Sięgnął cążkami i z teatralnym gestem zaczął przecinać jeden kabel po drugim. Niebieski, zielony, pomarańczowy. Każdemu cięciu towarzyszył jego zadowolony pomruk. Jego twarz, oświetlona od dołu przez latarkę telefonu, wyglądała jak maska złoczyńcy z taniego horroru. I cyk, nie ma Netflixa u nowaczków. I cyk, mały Antek nie pogra sobie w gierki. A to cięcie dedykuję specjalnie jemu, żeby nie marnował prądu na te swoje głupie zabawy. I cyk, całe pięterko odcięte od świata. To ich nauczy szacunku. W tym czasie na grupowym czacie mieszkańców rozpętało się piekło. Widzicie to? On tnie kable. Nagrajcie to wszyscy. Dzwonić na policję. Wiadomość rozeszła się z prędkością światła, a liczba widzów transmisji rosła z sekundy na sekundę. W kilka minut kilkanaście osób oglądało na żywo, jak ich sąsiad dokonuje aktu wandalizmu, dostarczając dowodów na samego siebie. Gdy skończył, zabrał telefon, nieświadomie kończąc transmisję i zadowolony poszedł spać. Był pewien, że rano obudzi się w świecie pełnym chaosu, który sam wyreżyserował. I w pewnym sensie miał rację. Ranek przywitał mieszkańców trzeciego piętra brakiem internetu i telewizji z kabla. Czesław w swoim triumfie zapomniał jednak o jednym kluczowym detalu ery cyfrowej. Każdy miał w telefonie pakiet danych. Dlatego ironia jego planu była podwójna. Nie tylko dostarczył dowodów przeciwko sobie, ale jego wielka akcja odcięcia od świata okazała się kompletną porażką. Właśnie dzięki mobilnemu internetowi, zanim jeszcze zdążyły pojawić się pierwsze oficjalne skargi, pan Nowak wrzucił na grupę sąsiedzką pełne nagranie z nocnej transmisji Czesława. Efekt był piorunujący. Pod filmem w ciągu godziny pojawiło się ponad 100 komentarzy, pełnych wściekłości i niedowierzania. Około 9 rano do drzwi Czesława zapukano. Otworzył z uśmiechem, gotów odegrać rolę zszokowanego sąsiada. W drzwiach stał administrator, dwóch policjantów i pan Nowak, który trzymał w ręku telefon. Panie Czesławie, mamy zgłoszenie o zniszczeniu mienia, zaczął policjant. Słyszałem okropność. To pewnie jacyś chuligani, zaczął Czesław, ale urwał, gdy administrator podsunął mu pod nos telefon Nowaka. Na ekranie Czesław zobaczył samego siebie, z cążkami w ręku, szepczącego: i cyk, nie ma Netflixa u Nowaczków. Jego twarz w jednej chwili zmieniła kolor z zadowolonego różu na kredową biel. Zrozumiał wszystko. Pułapka, którą zastawił na innych, zatrzasnęła się na nim. Konsekwencje były natychmiastowe i dotkliwe. Czesław został obciążony kosztami naprawy całej infrastruktury teletechnicznej na piętrze. Rachunek opiewał na kilka tysięcy złotych. Dostał mandat i sprawę w sądzie o niszczenie mienia.
Co najważniejsze, spółdzielnia, mając niezbity dowód na permanentne uprzykrzanie życia mieszkańcom i celowy akt wandalizmu, natychmiast rozpoczęła procedurę jego eksmisji. Nocny filmik zrobił jednak coś więcej, niż tylko zdemaskował winnego. Zjednoczył mieszkańców jak nigdy dotąd. Zamiast wzajemnych oskarżeń, które przewidywał Czesław, na grupie pojawiły się oferty pomocy i wspólne ustalenia dotyczące naprawy szkód. Sąsiedzi, których przez lata próbował skłócić, teraz działali ramię w ramię przeciwko niemu. Jego upadek stał się ich wspólnym, małym zwycięstwem, które scementowało ich więzi. Antek mógł znowu powiesić na ścianie swój rysunek słońca, tym razem bez obawy, że ktoś będzie chciał je zgasić. Kilka tygodni później Czesław, w kompletnej ciszy i samotności, wynosił swoje kartony z mieszkania. Mieszkańcy, którzy zrzucili się na nowe kwiaty i naprawę jego szkód, patrzyli na niego bez nienawiści, ale z ulgą. Blok Harmonia nareszcie miał szansę zasłużyć na swoją nazwę. Historia Czesława to dowód na to, że w dzisiejszych czasach technologia może stać się narzędziem karmy. Złośliwość i nienawiść, nawet te starannie zaplanowane, mogą w jednej chwili obrócić się przeciwko nam. Czy spotkałeś kiedyś na swojej drodze takiego sąsiada z piekła rodem? Jak sobie z nim poradziłeś? Podziel się swoją historią w komentarzu poniżej. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby zobaczyć więcej historii, w których sprawiedliwości staje się zadość.